Stajnia pod złotą podkową. Więc będziemy dzisiaj robić ozdoby, yy, znaczy ozdoby na stajnię. Takie z papieru, bo niedługo może się pojawić stajnia, nawet dzisiaj, bo nie wiemy z moją siostrą, kiedy to będzie, nie?
Cywil.
Ale może tak to nie być na długo, więc zobaczymy się po cięciu, bo zaczniemy robić. Dobra. Cześć.
Chciałam powiedzieć, żebyście dużo pisali o cywilciu i
I mamy jeszcze kilka członków stajni do przedstawienia, których nie przedstawiliśmy.
jeszcze dużo o Szarićku. Zmienił się, bardzo się zmienił. Jest teraz ładniejszy. I też mam jego żona, Cywilcia. Ona ma taką czarną, no i ona ma taką czarny pysk, ale on się urodził z takim pyskiem.
Na imię Rita.
Jest, pamiętacie, Brutus.
Bo to jest oczywiście nasz labrador.
A jest też Czaruś. On łapie kury i dlatego musieli go przywiązać, ale cywil go nauczy, żeby nie łapał.
Dobrze.
Jak trzeba, to może łapać.
Więc zobaczymy się po cięciu, kiedy będziemy zaczynać robotę z zapisami. Więc przed chwilą z, y, założyłyśmy taki zeszyt. Nie pod złotą podkową będą zapisane wszystkie rzeczy. Już nożyczki, linijkę, długopis, kilka kredek, ołówek, kulkę. No i teraz będziemy się naprawdę, będziemy zaczynać naprawdę robić już wszystko. Dobra. Przed chwilą wycięłyśmy złotą podkowę. I ja tutaj zrobię taką kartę na szybko. Stajnia pod złotą podkową. Oferuję naukę jazdy konnej, festyny, sklepik, hotel dla koni i psów, wyjazdy w teren i kolonie. Wszystkie stoją. Trzy psy i rosa. To robię cięcie i spotkamy się później.